Dzień dobry wieczór, cześć, witam serdecznie wszystkich i zapraszam oczywiście, jak zawsze, w środę Farming Simulator 22, a słuchajcie, w dzisiejszym odcinku chciałbym tak na szybko sprawdzić nowe uprawy. No, chciałem sprawdzić nowe uprawy, a będą to, słuchajcie, czerwone buraki. I no i dzisiaj sianie, sadzenie tych buraków. Z tego względu, słuchajcie, no to jest w sumie nic specjalnego, no, w innych uprawach, ale tutaj jest troszeczkę inaczej, dlatego chciałem poświęcić parę minut, żeby właśnie sprawdzić, jak dokładnie wygląda sadzenie tych właśnie nowych upraw. A tak jak wspomniałem, będą to czerwone buraczki, także zapraszam na gameplay. No to zaczynamy, słuchajcie. Jestem tutaj <laughs> na swojej werandzie, na swoim <laughs> tarasie. Styczeń, godzina 15:18. Ja wiem, słuchajcie, wiem, że to nie jest dobra pora na sadzenie czegokolwiek, ale tak mówię, my nie gramy tutaj ze znajomym na żadnych, słuchajcie, na żadnych sezonach. Sezony są wyłączone. Także niestety mówię, no nie patrzcie na ten, nie patrzcie <laughs> na dzień, na miesiąc. Słuchajcie, to jestem w międzyczasie, tutaj robię żniwa lnu <laughs> w styczniu, wiadomo, tak wiem, mówię. Nie patrzcie na to. Ale tak, tutaj słuchajcie, mam już gotowy sprzęcik. I tak jak właśnie mówiłem, chciałbym spróbować tą nową uprawę. No i niestety, słuchajcie, jest dla mnie niestety, na tej mapie będę mógł tylko i wyłącznie zrobić buraczki czerwone. Po prostu inne, na inne, czyli na marchewkę i na kurczę, co tam jest trzecie? Marchewka i no, pasternak. Na tej mapie jest to niedostępne. Już wam jeszcze pokazuję tak na szybko. Zobaczcie tutaj po prawej stronie troszeczkę wam zasłaniam, kurczę, zasłaniam wam troszeczkę kamerką, ale to i tak będziecie widzieć, tak mi się wydaje. Przejdę na drugą stronę i zobacz, widzicie? Mam tylko buraki. Podejrzewam, że dlatego, że tutaj twórca mapy dodał tutaj właśnie nowe uprawy i na te ostatnie dwie już nie znalazło się miejsca, także nie wiem, jak ten problem rozwiązać. Jakbyście mieli jakieś pomysły, to napiszcie mi w komentarzu. A jeżeli nie, no to nowe uprawy będziemy, słuchajcie, uprawiać. <laughs> Nowe uprawy uprawiać na mapce zielonka. Dobra, więc tak. Wybrałem sadzenie, no sianie tych nowych upraw, ponieważ troszeczkę one się różnią. I tak, tutaj mamy, słuchajcie, dwie maszyny. Pierwsza to jest właśnie taki, no chyba to jest siewnik, to jest sadzarka, zaraz wam jeszcze pokażę w sklepie. A drugie to jest takie coś, co robi redliny. I właśnie to jest coś nowego, czego jeszcze no, w farmingu nie było, chociaż redliny już oczywiście były, ale już od razu z siewnikiem do zimnioków. A tutaj jest, słuchajcie, osobna sprawa. Wybrałem sobie tutaj to moje najmniejsze pole, z którym w sumie tak nie wiem, co mam dokładnie zrobić. Musiałem tutaj... A co tutaj się odwaliło?
Zobaczcie, jak on dziwnie się zatrzymał. <laughs> Co to się odchrzaniło? No ja pierniczę. Sorki za ścinkę, ale miałem radio włączone i po prostu walnął mi po uszach <laughs> z tego ciągnika. Nie wiem, co to się odchrzaniło, czemu on tak dziwnie stoi. Odpalmy go, dobra, już się położył. Ktoś tutaj nie zatrybił ten jakiś skrypt, podejrzewam. Zobaczcie, nie mogę go w ogóle ten, jakby się wbił w tą glebę tutaj. <laughs> Dziwnie. Dobra. Czekajcie, węże podepnę, bo nie mogę go złożyć. Tak więc słuchajcie, musiałem tutaj szybko przejechać się głęboszem. No nie mam tutaj żadnego kultywatora. Także przyjechałem głęboszem, bo no nie można zrobić redlin na ściernisku. Czyli trzeba było czymś tutaj się karnąć. Także padło na głębosz. Dobra, ja tutaj odstawię. Ok. No i słuchajcie, podłączymy tutaj najpierw teraz ten sprzęcik. To jest oczywiście nowy sprzęcik z dodatku, ostatniego dodatku Premium Expansion. Jakby ktoś nie wiedział, jakby ktoś był <laughs> pierwszy raz. Chociaż wątpię, bo starzy wyjadacze to już wiedzą od dawna. Dobrze, podłączmy go. No i słuchajcie, tak to cudo wygląda. W sklepie to wygląda tak, słuchajcie, zakładka tutaj, gdzie są przyczepy i takie inne sprzęty i technologia uprawy warzyw. Także tutaj to zmienili. No i mamy właśnie, to są te dwie pierwsze. To narzędzie służy do tworzenia redlin, w których później możemy posadzić warzywa. Zaleca się korzystanie z obciągników kół do traktora. No to akurat ten mój case spokojnie pociągnie. I tutaj mamy dwa rodzaje tego właśnie grime. Jeden o szerokości 3 metrów, drugi o szerokości 6 metrów roboczych. I słuchajcie, to jest coś nowego, ponieważ no najpierw musimy te redliny zrobić, a później będziemy je sadzić. I też, zobaczcie, to jest sadzarka. To jest specjalna sadzarka, służy do sadzenia warzyw. Tak samo i tutaj ta. Ja się zastanawiałem, czy to czasami jakiś zbiornik nie jest potrzebny do tych nasion, żeby gdzieś tam trzymać, no ale tak patrzę, nie ma kombinacji żadnych. Wchodzimy w maszynę, no i słuchajcie, mamy tutaj 32 litry. I to mnie też bardzo zastanawia. Tutaj są zbiorniczki, zobaczcie, tu. Tu jest jeden, tu jest drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. To akurat jest 6-metrowa, ale tylko 32 litry. I to mnie zastanawia, <laughs> na ile te 32 litry mi wystarczą. Czy to jest, słuchajcie, czy to jest aż tak wydajne? No zaraz zobaczymy, ale zróbmy tutaj, zróbmy troszeczkę tych redlin. I teraz tak, no to jest, słuchajcie, to jest mapa od Mapmakera.
Jak? Aha, muszę podnieść. <laughs> To jest, słuchajcie, mapka od Mapmakera. Jestem ciekawy, czy te redliny teraz będą, słuchajcie, do siatki, czy wyjdzie nam do jakieś kuku. Podejrzewam, że może nam wyjść kuku. Jeszcze zróbmy sobie może nawigację. No dobra, zróbmy nawigację jeszcze. Wykryj szerokość. Opuszczamy. Włączamy. Tu trzeba, słuchajcie, ją włączyć. Tam jakieś, on tutaj ma jakieś, jeszcze wam pokażę. Włącz obsypnik i frez. Czyli jakiś obsypnik, który będzie obsypywał te redlinki. A nie, no słuchajcie, mamy pięknie do właśnie do siatki, zobaczcie. No i teraz, no tutaj wspaniale widać, działa Parallax Occlusion, nie? Czyli ta imitacja gleby 3D, to nie jest fizyczna gleba, bo to no w ogóle to jest fizyczna gleba, to jest co innego, no ale to jest gleba 3D, czy to jest imitacja, słuchajcie, tej gleby. Jakbym na przykład teraz wysiadł z tego traktorka i patrzę tutaj, no pięknie to wygląda, słuchajcie, no pięknie, ale jak popatrzymy bliżej, kurczę, no też to nie widać, no nie widać, ale uwierzcie mi, że to jest płaskie jak deska. To jest płaskie jak cholera, jak decha, bo to jest tylko złudzenie optyczne, ale kurde, powiem wam, że to jest piękne złudzenie optyczne. <laughs> Dobra, teraz jakoś troszkę skręciłem, ale zobaczcie, widzicie redliny i tak do tej siatki się układają. A teraz zrobię taki myk. Ja bym chciał tak trzymać dookoła, to zawsze jeżdżę dookoła i co się dzieje? Aha, zobaczcie, robi się w drugą stronę. Ja no, kaszan, brzydko to wygląda, źle, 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 źle. Wracamy. Wracamy do tego, co było. Ja wiem, że to, słuchajcie, to nie ma znaczenia, nie? Podnieść do góry. To nie ma znaczenia, czy to będzie w tę stronę, czy to będzie te. Tylko że no potem te rośliny będą tutaj rosły w tych redlinach. No i nie wiem, czy na przykład damy w drugą stronę, no to one będą <laughs> nam rosły, no podejrzewam w drugą stronę, no tak, no bo jakby inaczej. Dobra, druga mańka. Znaczy to słuchajcie, wybrałem takie malutkie poletko, bo tutaj, mówię, to nam zajmie dosłownie chwilę, żeby to pole wyredlinować. Tylko kurczę, no szkoda, że na tej mapie nie będę mógł się bawić w marchewki, no i w pasternak. No ale mówię, chyba że znacie jakiś sposób, to napiszcie mi w komentarzu, co to mogę z tym zrobić, bo to jest, słuchajcie, mapa od Mapmakera, który nie wiem, czy tą mapę jeszcze tam prowadzi. No i też gramy tutaj na dedyku, także no nie wiem, czy tutaj w ogóle cokolwiek można zrobić. Oj, tutaj zrobiłem jakiś omijacz. Widzicie, tutaj gdzie nie było, tutaj gdzie jest ściernisko, to te rydlinki się nie robią, także tą glebę trzeba wstępnie spulchnić po No po właśnie żniwach, o tam już mój kombajn stoi. Słuchajcie, może ja to bym tam na szybko podjechał i ten może kombajn sobie ogarnął, puszczę tam pracownika. No może tak zrobię, czekajcie. No bo szkoda tutaj marnować czasu, nie? Gdzie ten mój... Tu jest mój ciągnik. Wsiądź. Podpięte przyczepy, podpięte. Otóż prawie pełno. Tak na szybko, słuchajcie, tam wysypię. Wysypię tutaj ten len z tego zbiornika. No nie z tego, z kombajnu. <laughs> Puszczę pracownika i on sobie tutaj niech dalej jeździ, bo to pole jest, słuchajcie, wielkie. Tak fajnie byłoby na tym. Musimy kiedyś taką akcję zrobić, żeby właśnie na jakimś takim jednej z większych pól wziąć, no posadzić tutaj jakieś ziemniaki, buraki i zrobić tego, kurde, no, <laughs> zrobić z tego taką wielką akcję, nie? <laughs> Dobra, niech się to wysypie, zaraz go puścimy i wracamy do tych buraków czerwonych. Będzie pełna przyczepa. No, będzie blisko. Dobra, to już wysypię poza odcinkiem. To też powoli się mi, kurczę, szykuje zakup nowego kombajnu. Ten już ma 30, 40 godzin, słuchajcie. 40 godzin, także jak na kombajn to już jest dosyć sporo. Dobra, jeszcze tylko zobaczę, tutaj jest podpięty. On zawsze przy wgraniu się odpina ten, kurczę, ten wał. Dobra, no to jedź, chłopie. No jedź, no i zobacz, nie chce jechać. Co za jeleń. Dobra, sam tu pojadę kawałek. No, dobra. O, pojechał, słuchajcie, my wracamy do tych redni, ale tak, kurczę, ten kombajn głośny. Teraz tak patrzę, aż mi wszystko spadło. <laughs> Dźwięki. Dobra, robimy te redlinki, słuchajcie, bardzo ładnie to wygląda. No i teraz jestem ciekawy, jak zaraz wsiądziemy do tej sadzarki. Sadzarka też jest 6-metrowa. No czy ona będzie tak ustawiona idealnie do tych, słuchajcie, do tych, no do tych redlin tutaj? Czy po prostu tak do, no tak, aby było, nie? No nie wiem, zaraz zobaczymy. Dlatego chciałem zrobić taką akcję właśnie z tym, bo no sam jestem ciekawy, jak to, kurczę, jak to wygląda. Chociaż kto wie, może wy już to wiecie, wy już wiecie na pewno, kto gra. Ale też oczywiście wiecie, no bo mam, przynajmniej na dzień dzisiejszy mam w planie zrobić wstępnego live'a z widzami w niedzielę.
A że nagrywam do przodu, słuchajcie, dzisiaj jest u mnie piątek, ale wy dopiero zobaczycie ten filmik w środę, czyli już będzie po live'ie. Także na dzień dzisiejszy jeszcze nie wiem na 100%, czy taki live będzie, ale mam w planie, <laughs> mam w planie właśnie na zielonce pograć z widzami. No i tam będę chciał zacząć właśnie od tych nowych upraw, nie? Zobaczymy, jak to wyjdzie, też zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem, słuchajcie, bo no, poprzedni weekend miałem zajęty, miałem znajomych, także nie było żadnych streamów. Ten weekend, <laughs> który był dla was, tak mówię, nagrywam do przodu. Też dla mnie jest, słuchajcie, busy, cholernie, bo muszę iść do pracy i to, kurczę, i w sobotę, i w niedzielę, gdzie ja z reguły do pracy w takie dni nie chodzę, ponieważ nie muszę. <laughs> No ale teraz, kurczę, akurat muszę iść, bo ponieważ mamy taki mały projekt, mały, w sumie wielki projekt, jedną maszynę trzeba wstawić. No i niestety muszę być. Muszę być. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Jeszcze kawałeczek, słuchajcie, jeszcze kawałeczek. Obrobimy to pole. Tak staram się, słuchajcie, równo jeździć, żeby te rydliny wyglądały tak jak się należy, nie? Nie tak pokręcone w lewo i w lewo i w prawo. Chociaż zrobię na jednym takiego, zrobimy testa, bo chciałem zobaczyć, czy to będzie w ogóle miało jakiś efekt końcowy. Czyli na przykład jeżeli roślinki będą w ostatniej fazie wzrostu, co nie? Ja cię tu sobie ustawię. Jeżeli te roślinki będą w ostatniej fazie wzrostu, to ciekaw jestem, czy będzie widać, że one rosną w drugą stronę. Nie wzdłuż tych redli, które są teraz, tylko w drugą stronę. Tak sobie sprawdzimy, bo słuchajcie, już wiem, że na pewno następny odcinek to będzie właśnie z tego, tutaj ze zbierania tych, kurczę, <laughs> tych buraków czerwonych, żeby to właśnie pokazać, a potem zobaczymy. No jeszcze tutaj jest parę prac polowych, które chciałbym tutaj ogarnąć. A troszeczkę się pozmieniało tutaj u mnie na farmie. Sporo doszło sprzętów nowych. No i kasiora teraz też leci, no słuchajcie, mam już postawione fabryki, mam już troszeczkę tych paneli słonecznych, także tutaj no kasa leci, nie? Tutaj już kasa leci sama praktycznie co miesiąc 250 tysięcy euro dostaję, także tu już się o kasę martwić nie muszę. Także można się troszeczkę pobawić. Dobra. Dobra, to zróbmy jeszcze tak. Tutaj zróbmy jeszcze jeden taki rządek. A ten ostatni koniec właśnie posadzimy, słuchajcie, w drugą stronę. <laughs> Posadzimy w drugą stronę. No tak, no w drugą stronę. O kurczę, tam mam słup. Mogę nie przejechać. Albo że czekać, może tak pod kątem to jeszcze może mnie za bardzo nie skrzywi. No jest dobra, super.
Dobra, a tu zrobimy taki myk. No tak jak mówię, jestem ciekawy, jak to, słuchajcie, wyrośnie. O, tu zrobimy tak. <laughs> W ogóle, a wiem, że to wygląda jak idź stąd i nie wracaj. Ale to mówię, to tylko chcę tak na testy zrobić, nie? Że to będzie w ogóle takie coś widoczne. Jakbym sobie tak jeździł dookoła, no to właśnie by mi się porobiły takie dziwne rzeczy, nie? O, nawet nie podniosłem maszyny. Dobra, tu cyk. Słuchajcie, ja muszę jeszcze przyznać, że ja to robię pierwszy raz. Jeszcze nawet, ja tego nawet nie testowałem, jak to działa. Ja zawsze idę, słuchajcie, na żywioł. Nawet co zaraz się spitoli. Wiecie, co teraz mi przyszło do głowy? Może być tak, że ja tutaj się pierniczę z tymi redlinami i tak dalej, a zaraz po tym siewniku może być, że tekstura zrobi się całkiem płaska. I nie będzie znaczenia, czy ty robisz takie redliny, czy robisz w tę stronę, czy w tę stronę, nie? <laughs> To tak może być. Dobra, odepnijmy ten sprzęcik. Kurczę, nawet nie popatrzyłem, jak on się fachowo nazywa, słuchajcie. Było tylko napisane, że to jest maszyna do właśnie tworzenia redlin, ale redlinarka? Może? Redlinarka <laughs> się nazywa? Nie wiem. O rany. Dobra, wow, stop, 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 stop. Przywaliłem w ten siewnik. No to wypożyczony sprzęt. No i dobra, no i zobaczcie, to jest właśnie fajna rzecz. Czy fajna, no, ciekawa. 32 litry nasion. 32 litry nasion. No ciekawy jestem, na ile mi to wystarczy. No i teraz jestem ciekawy, słuchajcie, czy tutaj mi się tekstura zmieni, czy mi się tą tekstura nie zmieni. Kurczę, mówiłem, że taki króciutki odcinek, a zobaczcie, już jest 20 minut, ja pierniczę, to już trzeba kończyć. Takie sadzenie, no tak, no trochę mi z tym polem tutaj zajęło się to. No dobra, miesza z tym. Czekajcie, to ma też 6 metrów. No to co, sprawdzamy. Zobaczmy, tu standardowo się włącza, tak, B włącz siewnik. Automatyczne wyzerowanie siewu, złóż siewnik, no tak, no to standardowo, no to co, włączamy siewnik, opuszczamy siewnik, opuszczamy, no i rura, zasuwaj. Nie, są redlinki. Słuchajcie, zostają redlinki. Jak to w ogóle jest? No fajnie, słuchajcie, nawet to fajnie wyszło. <clears throat> Czyli jest dobrze, czyli słuchajcie, redlinki zostają, czyli tekstura nam się nie zmienia i zobaczcie, nawet jak to jest wymierzone, że zobaczę przy nawrotce, ale tutaj gdzie są te zbiorniczki z nasionami, one są, słuchajcie, na redlinach, czyli on faktycznie wsadza tutaj, no wsadza, no tak, no wsadza te bez głupich skojarzeń, <laughs> wsadza te nasionka, no właśnie w redliny, czyli no kurczę, całkiem fajnie to dopracowali. To troszeczkę zjechałem, wiem, wiadomo, ale nie wiem, może, słuchajcie, taki głupi traf, że akurat, no nie wiem, no może akurat równo ustawiłem się do tych redlin, no to nie wiem. Teraz zobaczymy przy tej nawrotce drugiej, nie będę tutaj nic zmieniał. Tak tutaj wycofamy, trochę krzaki mi tu przeszkadzają, dobra. No i jedziemy teraz z drugim. A nie, dobra, słuchajcie, to był głupi traf. Teraz zobaczę, teraz już nie jest tak idealnie. Czyli po prostu <laughs> pierwszy razem trafiłem idealnie w redlinki. Teraz już nie, teraz jest z boku. No ale to jest szczegół. Dobrze, że nie zmienia się tekstura, że te redliny zostają. No i zobaczymy, jak to będzie dalej. Popatrzmy, jak te nasiona szybko schodzą. To jest 27 przecinek, to są po przecinku. Bo chyba normalnie po przecinku nie ma. Czyli tak prawdę mówiąc, jeżeli 26, tam mi bardzo mało tego zrzutu, to było takie mignięcie. I no to słuchajcie, z jednego worka, gdzie jest tam 1000 nasion, bo nie ma osobnych nasion do właśnie buraków, marchwi i tak dalej, to po prostu kupujecie zwykłe nasiona w worku tutaj. No to bardzo mało, bardzo mało ich tutaj weszło. I z tego co ja widzę, no to ten pojemnik nie jest zbytnio duży, to pole też nie jest zbytnio wielkie, ale tu są po przecinku, czyli bardzo mało tych nasion schodzi. Kurczę, to tego Proseeda mam, ja tego, słuchajcie, nie używam w ogóle. Ja tak myślałem, że tego Proseeda będę często używał, ale jakoś mi ten Proseed nie pasuje. <laughs> Nie wiem. Fajna, fajna ta zabawka, muszę go tutaj usunąć. Całkiem. Dobra, słuchajcie, miałem jeszcze, słuchajcie, pogadać, kurczę, na szybko o farmingu, ale no to w sumie na szybko pogadam. Tak, na szybko jeszcze, bo to mamy jeszcze 23 minuty. Sorki za przecinkę, kurczę, zakręciło mnie w nosie. Słuchajcie, ja to jest samego rana, <laughs> zawsze mam z tym problem. Więc tak, na szybko na farmingu, słuchajcie. Co oni wymyślili? Ostatnio sobie wchodzę na ich stronę. Kto śledzi Giantsa, to na pewno już wie. Wymyślili jakiś Farming Simulator Kids. Nie zagłębiałem się za bardzo w temat, ale słuchajcie, to jest coś, co jest dla dzieci. <laughs> No bo sama nazwa wskazuje. Farming Simulator Kids. No i teraz słuchajcie, wrzucę wam parę screenów, też możecie sobie zobaczyć kilka screenów właśnie to, co oni na stronie Giants wrzucili i tam dokładnie sobie możecie poczytać, o co tam chodzi. Ja, słuchajcie, nie miałem czasu, tylko tak na chwilkę luknąłem. Nie wiem, na jaką to platformę. Może to na wszystkie, może to na właśnie i PlayStation, i I komputera, i może nawet <laughs> tablety, chociaż bardziej wydaje mi się, że tablety, patrząc na grafikę, no to powiem wam, że zaskoczyli mnie totalnie tym, no tym takim newsem, nie? Że zrobili Farming Simulator Kids. Normalnie masakra, masakra. <laughs> No ciekaw jestem, co to będzie. Może na kolejny odcinek jakieś tam informacje jeszcze wyjdą. Może się bardziej zagłębię w ten temat i no i zobaczymy, co to będzie ten Farming Simulator Kids. <laughs> Dobra. Dobra, słuchajcie, tyle ode mnie na dzisiaj. Także tutaj sobie dokończę. Tutaj dokończę to sadzenie tych czerwonych buraczków. Za tydzień, słuchajcie, będę chciał zrobić zbiór tych buraków. Niech one sobie tutaj rosną. Ja i tak jeszcze muszę dokończyć tutaj żniwa lnu. Tak jak pamiętacie też akcję, zobaczcie, teraz pięknie pociąg widać. Pamiętacie akcję z drzewem, ja to wszystko, słuchajcie, tam wyciąłem. Tamte sosny, które no są świerki, które tam jeszcze są, to są po stronie mojego sąsiada, który też je wycina. <laughs> Także słuchajcie, tu mam drzewa teraz multum. Też muszę któregoś dnia zrobić odcinek właśnie z no, obsługi tych moich fabryk. Mam taki zrobiony wielki, kurczę, wielki yard, czyli jest wielkie miejsce, gdzie tam składuję drzewo. Ale to może w kolejnym odcinku zobaczymy. Dobra, słuchajcie, tyle na dzisiaj. Tyle na dzisiaj. Życzę wam spokojnej środy. No i do zobaczenia. Do zobaczenia. No już jutro. Nie jutro, jutro jest czwartek. Piątek oczywiście będzie Cyberpunk. A no a w sobotę, jak zawsze, z streamy. Chociaż jeszcze będą, tak, to jeszcze będą streamy. Jeszcze będą, za 2 tygodnie nie będzie, ponieważ mam Christmas party, a potem znowu święta i CG. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Zobaczcie. Kurde, nagrało się to? Jasne. Ale jaja. <laughs> Ale jaja. Kurde, co to było? Wyskoczyły mi krzaczki spod tego. Ale jak to? No nie, no nie wierzę. Aż muszę wysiąść z tego pojazdu. No zobaczcie, wyskoczyły mi chwasty. <laughs> O rany, i teraz nie wiem, czy to jest wina, słuchajcie, mapy, czy to jest wina, kurczę, tego dodatku. No nie, no przecież no masakra. Jeszcze, wiecie co, jeszcze bym się zdziwił, jeszcze bym się no nie zdziwił, jeżeli tutaj ja bym to pole, no sam stworzył, nie? Czy to na przykład tu by rosły jakieś krzaki, cholera wie co, nie? Ale nie, to było oryginalne, czyste pole. To tutaj wyskoczyło jak Filip z konopi, jak coś z podziemi, no. Patrzcie, znowu wyskoczyło. O co tu chodzi?
<laughs> Nie no, jeżeli mieliście coś podobnego, no to napiszcie mi w komentarzu. Ja, słuchajcie, ja zrobię z tego shorta jeszcze, no przecież to jest, to się nadaje do... <laughs> O rany, nawet nie wiem, do czego to się nadaje. Do Muzeum Horroru, kurde, farmingowego. <laughs> Nie, dobra, słuchajcie, kończę, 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 tak mówię. Trzymajcie się, życzę spokojnej środy i no i obyście nie mieli wyskakujących krzaków <laughs> w farmingu. Trzymajcie się, na razie, cześć, cześć.